Szybki filmik. Ej, kilka, kilka słów o, o tym wosku. Wczoraj nałożony zgodnie z zaleceniami, zgodnie z poleceniami. Czyli tak, łańcuch wyczyszczony, yy, odtłuszczony, napęd tak samo, pięćdziesiąt kilometrów w lesie. Proszę. Jestem w stanie, jestem w stanie w to uwierzyć, że, że wosk robi robotę. Jakiś kurz jest, widać, ale to jest tylko kurz. To jest tylko kurz.